What we have here is Taxi Złotówa. Look at that son of a bitch. Look at that son of a bitch. Złotówa, jak już jesteś, to, to, to pogadajmy.
Nie ma człowieka. Moja babcia, moja babcia mówi, że zmarniałem.
Siemano. No, y, czy, czy to jest na takiej zasadzie, że przychodzisz, a ona ci mówi, nie no, za dużo ziemniaczków zostawiałeś. Co to się, co to się wydarzyło?
No tak, zacząłem...
Ile? czterdzieści kilo w dół, więcej, mniej?
Wiesz co powiem, zdradzę to dopiero na oficjalnym ważeniu.
To, i, to nie idzie na live, więc to możesz powiedzieć, teraz to pójdzie w wszystkim.
Aha, ee, tak celuję...
A nie, czekaj, to nie pójdzie, to pójdzie przed ważeniem.
Ce...
<laughs> O, dobra. Ale, nie, nie, nie mów, nie mów.
Czyli nie powiem ile! Nie powiem ile!
Ale, ale widzimy, że spójrzcie na tę koszulkę, nie? To jest na takiej zasadzie, że tu już jest takie, tu już dokładnie.
Tak, ja planuję sobie kupić deskorolkę, nie? I będę udawał skate'a. I dopóki nie zacznę robić trików, to się nikt nie kapnie.
I będziesz musiał sobie założyć takie na kolana i będziesz tak łazić, nie?
Nagram może jakiś jeszcze teledysk, teraz to jest modne na YouTubie, nie?
Ale dla mnie też niesamowite jest to, że ty jakby, zobacz, ile ty teraz masz, <laughs> to zabrzmi źle, na talerzu, zobacz, ile ty masz rzeczy. Ogarniasz Fame M M A, metamorfoza, która jest pod Fame M M A, ale też na pewno wpływa na twoje życie, ale cały czas jest taki, że cały czas walczysz o lepsze usługi taksówkarskie w Szczecinie, nie? I tam walczysz z nimi, ostatnio jakiś, jakiś, jakiś tam problem się wywiązał, co tam, co tam jest, nie?
No, wszedł, wszedł Uber do Szczecina.
Prowokują, prowokują.
Jedni mówią super w końcu, drudzy mówią no nie. I zaczynają się dymy, takie jak w całej Polsce, nie?
Szklanki będą latać.
Uber, Uber V S Taxi, nie? Także wersja szczecińska się rozpoczęła.
Kurczę, no to powiem tak, życzę powodzenia, żeby Taxi Złotówa wygrał w Szczecinie, no i żeby Taxi Złotówa powalczył z Louisem Ogłuszaczem o zorganizację.
Dziękuję bardzo, dzięki, pozdrawiam twoich widzów, cześć.
Z nami teraz D J Pallaside, z nami, czyli ze mną i tutaj z moim utalentowanym dziobakiem, który stoi za kamerą. E, powiedz mi, D J, no jesteś uważany za jednego z największych underdogów e, na, na tej gali. E, pytanie, czy to jest dla ciebie dodatkowa motywacja, czy to jest dla ciebie dodatkowy stres?
Witam. E, zdecydowanie jest to motywacja, no bo jakby mam możliwość pokazania wszystkim, e, którzy jakby wierzą w mojego rywala albo nie wierzą w moje umiejętności, czy w jakiś okres przygotowywań, e, który przeszedłem, w to, żeby pokazać im, że faktycznie da się zrobić fajną robotę.
Mhm. Jesteś, masz dosyć unikalne doświadczenie, tak samo można powiedzieć o Adbusterze, że byłeś po tej drugiej stronie, byłeś w studiu, on był, on był komentatorem, a teraz zadebiutujesz w oktagonie. Czy to doświadczenie coś ci daje na tym takim poziomie ringowym, czy raczej jest to zupełnie inna para kaloszy?
Wiesz co, no ja lubię próbować ogólnie nowych rzeczy w życiu, więc no to jest duże, duże, jakby duży przeskok, duży challenge, duże doświadczenie. No, nigdy nie brałem czynnego udziału w sportach walki, nie byłem na żadnych zawodach, które wiązały się z tym, że może mi się coś stać, że mogę zrobić coś mojemu rywalowi. Jakby patrzę na to tyle tysięcy osób, tyle set tysięcy osób przed ekranami gdzieś tam po drugiej stronie, także no, to jest coś nowego, coś fajnego, chcę to sprawdzić. Jak to wyjdzie, zobaczymy już za niedługo.
Powiedz mi jeszcze, bo e, tak jak mówisz, to jest e, dla ciebie nowość, a isamu już e, pewne tam doświadczenia w tym temacie ma. E, w czym upatrujesz swoje szansy e, na to, żeby, żeby go usadzić? Jakby, jaki jest słaby punkt isamu? Czy możesz się tym podzielić?
Wiesz co, nie wiem, jaki jest jego słaby punkt, mam nadzieję, że go znajdę. E, Liczyłbym na fajne K O na przykład, to by było, to było coś, e, myślę, takiego, co zszokowałoby totalnie publikę, bo wyobraź sobie faworyta, który zostaje pokonany przez knockout. Wow.
No i wyobraź sobie, ile ludzi, e, którzy postawiło na niego, mieliby takie straciłem oszczędności, nie?
Tak, no dokładnie, no ale jakby wiesz, no... Yy,
Nauczą się, na kogo stawiać na przyszłość, nie?
mam nadzieję, że tak będzie.
Dobra, dzięki serdeczne, powodzonka.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
Moim gościem Dawid Malczyński, mistrz wagi e, półśredniej Fame M M A. E, już za sześć dni twoje kolejne wyzwanie. Czy to jest większe wyzwanie niż, niż twój poprzedni przeciwnik?
E, I tak, i nie, bo na pewno będzie łatwiej pod takim kątem, że y, mam tą presję już za sobą, już tam byłem, wiem, z czym to się je, a, a będzie ciężej pod tym kątem, że on wleci, wiesz, no to jak, co się, czego się po nim spodziewać tak naprawdę? Po kimś, kto coś potrafi i dużo trenuje, no to wiadomo, czego się spodziewać, a, a po nim no to niezbyt, prawda? I po prostu trzeba przyczekać tą serię i, i tyle, i lecimy dalej. Ale nie ma presji, lecimy po swoje.
No właśnie, no Amadeusz dał się poznać jako taki wariat, jak on rzucił się na Bystrzaka.
Tak.
E, z jednej strony oczywiście to może być dla niego też niebezpieczne, bo wyłapał parę tam mocnych ciosów, prawie nie dał się znokautować, ale ostatecznie jego taktyka się opłaciła. Pytanie, e, co zrobisz, żeby temu zapobiec? Masz oczywiście przewagę warunków fizycznych.
Ja powiem tak, e, z całym szacunkiem dla Bystrzaka, ale o inaczej, no mo- można, można walczyć w takim stylu wariata, prawda? Ale na kogoś, kto ma e, małe doświadczenie lub jakie był w takiej dyspozycji jak wtedy Bystrzak, no to to wystarczy. Ale no na kogoś, broń Boże, nie robisz siebie teraz jakiegoś kozaka, ale na kogoś, kto po prostu coś tam już potrafi, ma jakiś minimalny poziom techniki, takie wejścia bez gardy z rozpuszczonymi rękoma mogą się skończyć smutnym strzałem na szczękę, prawda? Więc ja też sobie mogę na jakiegoś przedszkolaka wylecieć bez gardy jak wariat, ale na jakiegoś kozaka już, broń Boże, to już zamknięty, prawda?
No właśnie to jest, powiem ci, niesamowite, bo jesteś jednym z nielicznych zawodników, którzy w ogóle mówią, yy, nielicznych zawodników Fame'u, którzy w ogóle mówią w kategoriach techniki, gardy i tak dalej. Większość osób po prostu mówi, lecę, wlecę w niego, rozwalę mury i zrobię mu pomidorówkę z twarzy, a tutaj widzimy, że podchodzisz do tego o wiele praktyczniej, bo powiedzmy sobie szczerze, no na, na, na treningach pewnie też sporo wyłapałeś i, i każdy ten cios cię kosztuje, każdy ten cios boli, doskonale wiesz, co oznacza yy, bycie zbyt raptownym w oktagonie.
No tak. Tak. No wiesz, to działa na tej zasadzie. Jeżeli dostałeś nieraz po ryju i nieraz zadałeś cios, to wiesz, że walka nie działa na zasadzie, a ja se w niego wlecę i go zabiję, bo najprościej w świecie nie da się tak. Trzeba wlecieć, trzeba to rozłożyć na, na, na cząstki, prawda? Trzeba wlecieć, skrócić dystans, wtedy dopiero można uderzyć, ale można też dostać. To wcale nie jest takie proste, że ja sobie mówię, a wlecę w niego, połamię go. Trzeba dużo się namęczyć, żeby kogoś sobie wlecieć i połamać. Dlatego ja mówię tutaj, rozkładam to tak na technikę.
Na, na jakieś gardy, nie gardy, no bo mówię, no to nie jest takie prostsze, proste hop siup, wlecę, połamię go i po walce. No chyba że rzeczywiście pierwszym zamachem dostaję w głowę i idę spać, to wtedy przepraszam.
No dobrze, no i ostatnie pytanie, zakładając, że po pierwszym zamachu nie pójdziesz spać, jak widzisz rozwój tego pojedynku, czy będzie pełny, pełen dystans, czy skończysz to szybciej? Zakładając, że to ty będziesz zwycięzcą.
Mam wiele gameplanów, ale tak jak każdy na świecie wie, gameplan działa do pierwszej bomby na głowę. Jeżeli nie będzie tej przysłowiowej pierwszej bomby, to mam, mam plan na pełen dystans, mam plan na pierwszą, drugą, trzecią rundę. Mam naprawdę wiele tych planów. Jeżeli nie dostanę na łeb i wszystko pójdzie po mojej myśli, no to któryś z nich na pewno się uda.
Czyli rozsądek i taktyka, nie agresja i y, łapami do przodu.
Tak jak mówię, no sparowałem z wieloma osobami, nieraz prosiłem, żeby lecieli. Inaczej, ktoś, kto nawet coś potrafi, nie jest w stanie wlecieć agresywnie, bo nawykowo już uważa, wie, kiedy może dostać, a ktoś, kto leci na taki przysłowiową, na, na aferę, rzuca lewy, rzuca prawy i nagle otwiera oczy i stoi na nim doktor.
No to e, życzymy, żebyś to nie był ty. Dzięki serdeczne, Dawid, powodzenia.
Cześć.
Moim gościem jest mój ulubiony artysta, po prostu jeden z największych. Powiedzmy sobie szczerze, Krawczyk, Wodecki, Wuwunio, kolejność dowolna, tak naprawdę poziom podobny.
No jeden jest bardzo porobiony przez życie, drugi nie żyje. Żeś ustawiłeś mnie w bardzo takiej, <laughs> takim...
Tak, ale y, jeszcze jak, nieważne, nieważne, moi drodzy, nieważne, przejdźmy do, do konkretów, do meritum.
Ale Krzysiu Krawczyk moim ideałem jest turba duży.
Turbo to... <laughs>
Telefon musiałby, telefon musiałby być tak i na telefonie musiała być tak.
Tak. Kreseczka, no i, i wtedy był...
Krzysiu, pozdrawiam. Mam nadzieję, że kiedyś się poznamy bliżej.
<laughs> Turba Durych, Durów, e, tak, Wuwuniu, Wania, Weniu.
<laughs> Tak. Woniów.
E, tak, e, Doniu. <laughs> Nie, dobra, to już za, za głęboko poszedłem.
Nie, ja nic nie mam do, do, do Donia. Bardzo sympatyczny gość.
Nawet szacunku, nie, żartuję oczywiście. E, dobrze, Wuwuniu, e, tak jak doskonale wszyscy wiedzą pewnie z twojego filmiku, który już e, zniszczył mi życie, e, jestem wielkim fanem twojej twórczości <laughs> i niesamowicie się cieszę, że jesteś tutaj, ale e, no nie walczysz, tylko chodzisz, zbierasz informacje, mącisz, mącisz.
Nie, Doniu, pozdrawiam. Ja słowem. Walczę słowem.
Mhm.
Ja jednak z dziennikarzem się czuję, chociaż nim nie jestem, ale czuję się. Więc no, nie, mnie nie zobaczymy nigdy w ringu. Znaczy nigdy nie mów nigdy, ale tak, obietnica.
Czy to jest obietnica właśnie?
Ja nie, ja, ja się lepiej czuję obok. Komentując, obserwując, nagrywając. <laughs> To sprawia mi pa...
Nie ryzykując utraty zdrowia, nie?
Nawet nie o to chodzi, bo Palhajs T V pozbawia mnie zdrowia. Bardzo dużo, psychicznego przede wszystkim.
I wątroba.
E, tak, to idzie w parze, ale generalnie e, bardziej zależy mi na rzetelnym relacjonowaniu tego, co, co, co widzę, co się dzieje. W ringu, ja po drugie, ja jedyny, jedyne co mam wspólnego ze sportem, to wiadomo i no nie, no nie, to nie dla mnie.
Wujitsu.
Nie, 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 nie będę robił sobie pośmiewiska.
Z, z uniwersum Polka T V naprawdę obrodziło w wielu zawodników, mamy już trzech reprezentantów, więc jakby ja nie jestem potrzebny już do tego wszystkiego.
No właśnie, powiedz mi, wiele osób e, e, cały czas przewija się nazwisko, że jeszcze brakuje Tigera Bonzo, że Tiger Bonzo powinien wejść do oktagonu. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
No właśnie muszę Wojtka zapytać, czy mogę zabrać Tigera za tydzień w sobotę na, na, na bitwę, czy by go nie wpisał, bo pisał, że już nie ma miejsc, a Mateusz z Kobrą by wpadli.
O proszę, ale właśnie, właśnie żeby sprawdzić przyszłą konkurencję, czy bardziej towarzysko?
A czy Tiger mi powiedział, że jakby on wszystkich by pokonał? Wiesz, Tiger, Tiger, Tiger nie, Tiger nie czuje bólu, więc nie można go pokonać.
No to nie, nikt nie ma, on zawsze jest górą. Ktoś musi być dołem.
<laughs> Naprawdę, no. Ty się możesz śmiać, ale wszyscy bonzolodzy wiedzą, że Tiger Bonzo nie czuje bólu, więc on by wygrał.
By, był taki mutant, był taki mutant w Deadpoolu.
Pozdrawiam, Mateusz.
I potrafi spalić komuś płytę główną na odległość. To jest supermoc.
Tak, postaram się załatwić te wejściówki.
Dobrze, no to w takim razie wuwunio, żeby nie zajmować ci więcej czasu, bo już za chwilkę...
Ale ja chyba bardzo miło się rozmawia.
Mi się też bardzo przyjemnie rozmawia, tylko kwestia jest taka, że za chwilkę ja będę prowadził konferencję.
A, a bo ty tu jesteś po coś.
<laughs> Ja tu jestem po coś, a nie tylko...
Aha, dziękuję ci bardzo.
No. Dziękuję serdecznie, trzymaj się.
Pozdrawiam.
Tak naprawdę to termin na narożników.
Tani Armani? Płyniemy?
Siema, witam wszystkich. Ja po prostu nie narzuciłem sobie tempa, tylko odkryłem mój zew natury, który mam w sobie od urodzenia. Jestem stworzony do napierdalania się i właśnie otóż za sześć dni wam pokażę, jaka pomidorówa będzie w klatce. Niczego nowego nie odkryłem, po prostu zacząłem robić to, co lubię i co chcę robić.
Moim gościem bodychrist, Krzysiu.
Witam.
Eee, kurczę, no, no właśnie siemano, siemano.
Siema.
Dawno się nie widzieliśmy, dawno nie gadaliśmy, dawno nie było cię na naszym kanale.
No. No.
Eee, no i stęskniliśmy się, ale nie spodziewałem się, że w takich okolicznościach się spotkamy.
No ja też się nie spodziewałem. Jakby mi ktoś dwa lata temu, dwa lata temu, jak się widzieliśmy na wywiadzie w Gdańsku, powiedział, że się za dwa lata spotkamy w takich okolicznościach, to bym w życiu nie uwierzył.
Bo ostatnim razem... No, no, no. Że ty będziesz zawodnikiem, a ja będę tę galę prowadził?
<laughs>
Niesamowite, nie? Życie pisze najdziwniejsze historie.
No, tak, tak.
E, ale tak się dzieje, tak się dzieje, tak jest. No i powiedz mi, e, wtedy mówiłeś, że M M A, e, M M A i w ogóle sporty walki.
No.
E, tutaj isamu, proszę go pokazać, nie, nie wie. Oczywiście z jedzonkiem firmowanym, wiadomo, niektórym trzeba, no, <laughs> jest moc. E, no, dwa lata temu mówiłeś, że M M A to jest dla ciebie e, przygoda i nie byłeś pewien, czy ta przygoda będzie kontynuowana. Powiedziałeś, że zrobiłeś to dla siebie, żeby się sprawdzić i tak dalej, i tak dalej. No teraz wróciłeś i bijesz się chyba z ciężkim przeciwnikiem. Mnich Terminator.
Znaczy...
Sama nazwa budzi respekt, a jak się spojrzy na typa...
Znaczy ja, ja jestem cięższy, nie?
<laughs> Kurczę, żeby to działało.
<laughs> Ja jestem cięższy, na pewno. Wa- wagowo na pewno.
Ja też jestem cięższy od większości zawodników na tej gali, ale żeby to tak działało.
No. <laughs> No.
Że jeszcze trzeba mieć parę w łapie, no i kondychę, kondychę.
Nie. Znaczy powiem ci tak, no dwa lata temu faktycznie no, po tej, po tej pseudo-walce, tak, z bonusem, którą od, odbyłem lub nie odbyłem, że zdania są podzielone, no to faktycznie, faktycznie tam no Pierwsze, pierwsze moje takie spostrzeżenia były takie, że nie, nie, to nie dla mnie, już nigdy więcej, już nigdy więcej, tam nie spróbuję tego.
No. <laughs> Zdania są podzielone. Tak.
Jednak yy, powiem Ci szczerze, że bardzo miło wspominam ten okres przygotowawczy, do, sam okres przygotowawczy, oczywiście samą walkę też, ale, ale, ale znaczy sam walkę i galę, oczywiście wydarzenie, ale okres przygotowawczy i tak Ci powiem szczerze, że niezależnie od wyniku walki, która mnie czeka za niespełna już tydzień w tej chwili, yy, myślę, że było warto jednak przyjąć tą, yy, znaczy propozycję może źle powiedziane, to było wyzwanie, tak, ze strony mnicha padło, yy, jego przeciwnik zrezygnował tam z takich czy innych powodów z udziału w gali, z, z walki z nim. No i po prostu padło na mnie, padło na mnie, ja przyjąłem to wyzwanie i, i, i wydaje mi się, że w ciągu tych dwóch lat właśnie, bo tego dotyczyło pytanie, w ciągu tych dwóch lat też zmieniło się dużo, znaczy sytuacyjnie też zmieniło się to, że nie walczę z kolegą, tak? Znaczy znamy się z mnichem jakby tam gdzieś tam z poprzednich lat i tak dalej, ale, ale no nie jesteśmy jakimiś tam przyjaciółmi, kolegami, nie darzymy się jakąś wielką miłością. Z bonusem jakby to była zupełnie inna sytuacja, byliśmy kolegami, przyjaciółmi i, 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 i no, no ciężko się walczy, ciężko się walczy z przyjacielem, yy, gdzie, gdzie, gdzie tak naprawdę wiadomo po co tam wchodzimy do tego ringu, do tej klatki tutaj w tym przypadku. Yy, I mówię, faktycznie wtedy myślałem, że, że już nigdy więcej nie będę chciał tego spróbować, no ale pojawiło się coś takiego jak Fame M M A i, i chcę chociaż raz spróbować. Niewykluczone, że to będzie mój ostatni udział w jakichkolwiek w ogóle walkach i tak dalej, i tak dalej, ale, ale, ale chcę spróbować i mam do udowodnienia coś sobie, widzom. Wszyscy stawiają na, na mnicha, mimo że nikt go nie zna, bo gościu ma dziesięć razy mniejszy fame niż ja.
Uuu, shots fired!
<laughs> Ale <laughs> no bo taka jest prawda, no, no, no słuchaj, no przyjmijmy sobie, wiesz, powiedzmy sobie prawdę, tak?
W dwudziestej trzeciej sekundzie słychać strzały.
Ale i tak wszyscy stawiają na niego, bo go nikt nie zna i nikt nigdy nie widział, jak on walczy. Mnie wszyscy znają, ale z kolei widzieli, jak ja walczyłem.
Wiesz co, powiem Ci tak, na podstawie tego, co mówisz i też na podstawie takich różnych historii, jakie pisze dyscyplina M M A, wydaje mi się, że bardzo rzeczą niesamowitą, przy której już jesteś wygranym, jest to, że podjąłeś to wyzwanie w tak krótkim czasie.
Mhm. trzydzieści dni przed galą podjąłem wyzwanie, nie?
I tak, i powiedzmy sobie szczerze jeszcze jedną rzecz.
No.
Yy, możesz mieć tam braki techniczne, możesz mieć braki kondycyjne, ale nikt ci nie odmówi, że nie masz jaj podejmując takie wyzwanie, nie?
Mhm. Tak, tylko że wiesz, naj, najgorsze z tego wszystkiego jest to, że znajdą się kretyni, którzy i tak będą twierdzili, że połasiłem się po prostu po łatwe pieniądze. A prawda jest taka, że od kiedy streamuję gdzieś od trzech czterech miesięcy, to ja te pieniądze, które dostałem za walkę, to byłbym w stanie zarobić przy dobrych lotach nawet w dwa weekendy na streamowaniu.
Także, także to, wiesz, gdybym robił to tylko i wyłącznie dla pieniędzy, no to, no to naprawdę to bym musiał dostać, no, no nie wiem, jaką, jaką kwotę bym musiał dostać, żeby, żeby, żeby... Yy, nie, nie robię tego dla pieniędzy. No, czy, oczywiście tak, że wiadomo, no skłamałbym, jakbym powiedział, że pieniądze nie są jakimś tam yy, kluczem, tak, i elementem, który motywuje, tak, ale, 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 ale robię to, tak jak powiedziałem, przede wszystkim no, jest to, jest to coś fajnego moim zdaniem Fame M M A i mega fajnie, że coś takiego powstało, federacja, yy, gdzie może każdy tak naprawdę się sprawdzić i ja się cieszę, że mówię po tej feralnej mojej przygodzie ze sportami walki sprzed dwóch lat, że, że mam okazję na rehabilitację i mam, dostałem tą szansę, aby, aby się sprawdzić.
Masz okazję na rehabilitację.
Myślę, że przeciwnika dostałem godnego, bo tak jak już mówiłem wcześniej, mówię, no poprzedni przeciwnik mojego, mojego rywala obecnego, no to, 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 to był w ogóle jakaś pomyłka według mnie. No teraz myślę, że damy naprawdę walkę na, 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 na poziomie, jednak wagowo jesteśmy bardzo zbliżeni do siebie i, i tyle, nie?
Niesamowite jest to, że potrafisz wejść w taki słowotok tutaj. E, dwa pytania, a już piętnaście minut materiału. Body, życzę Ci wszystkiego, co najlepsze, życzę Ci powodzenia. Za chwilę zaczyna się konferencja, musimy kończyć, ale mam nadzieję, że na konferencji, jak i na samej gali pokażesz się z jak najlepszej strony.
Bardzo dziękuję. Oczywiście. Dziękuję Ci bardzo.
No i jesteśmy z Isamu, który teraz się żywi przed konferencją.
Tak?
Nie, dzięki, spójrz na mnie, ja już swoje w życiu zjadłem.
A to dietetyczne, można jeść dużo.
A, to dawaj, <laughs> nie, spoko.
No zjedz sobie, no ale co, nie?
Dobrze, to, to poza kamerą, poza kamerą, tym, tym, tymczasem wróćmy do tematu.
Dobra. Mogę ci nie zostawić.
No tak się spodziewam, bo to dobre. Jakie to? Może komu robi, robimy reklamy?
Pyszne mniam. Pyszne mniam robią.
O, no, także polecamy, zapraszamy. Wcale nie wyblurujemy tego.
Nie wolno.
E, no oczywiście, wiem. Isamu, powiedz mi, walka wieczoru. E, jesteś, e, jesteś osobą, którą najwięcej osób chciało, najwięcej fanów chciało w, na gali Fame M M A. No i teraz jesteś... E, co to, co to dla ciebie znaczy, to całe wsparcie, które ci dają fani?
Oni mi dużo dają wsparcia, najwięcej, jest wszędzie Team Isamu, koszulki nawet kupili, e, bo mnie kochają. Ja ich też wtedy kocham, no a bez tego też ich kocham, bo ich kochałem, jak nawet tych koszulek Isamu nie miałem. E, A wracając do tego, co oni mi dają, dają mi taką moc, że jak uda mi się trafić cios nokautujący, to piętnaście procent pierdolnięcia będę zawdzięczał dopingowi, który będzie niósł mnie do zwycięstwa.
Co z pozostałymi osiemdziesięcioma pięcioma procentami? Komu je zawdzięczasz?
Czerwony Smok i Marcin Szczepański, boks w środzie.
No proszę, no to to już doskonale wiecie, wiecie do kogo się udać. osiemdziesiąt pięć procent pierdolnięcia i samu stamtąd się bierze.
Stamtąd się bierze.
E, powiedz mi, twój przeciwnik pew-, pewny siebie, no oczywiście ty, ty też jesteś pewny siebie. Myślę, że w tym, w tej dyscyplinie pewność siebie to też bardzo ważny aspekt, jeśli chodzi o sukces, podstawa.
Podstawa.
E, ale na pierwszej konferencji troszkę tam się zagrzaliście. Mówisz, że teraz będzie spokojnie. Ta konferencja dopiero za chwilę się zacznie.
Znaczy no zdecydowanie, bo ja nigdy w życiu nie byłem na czymś takim i tu dziewczyny jeszcze tak no zadymiły trochę wcześniej. No wiesz, ja jestem prosty chłopak, jestem z małego miasta. Jak ktoś do mnie mówi, no to chodź, no to idę. No bo dlaczego nie?
I gdyby nie powiedział, no to chodź, to pewnie byśmy się tam opluwali do końca i, i, i tak dalej, i tak dalej. A tak to wystartowałem. I, ale te, dzisiaj już bym tego nie zrobił, bo, bo wiem, jak się zachować.
Mm. Dobrze, to powiedz mi jeszcze y, dla tych wszystkich osób, które chcą postawić na ciebie, bo jesteś zdecydowanym faworytem tej walki, y, dlaczego powinni to zrobić?
Bo nigdy w życiu na niczym mi tak nie zależało i uwierz mi, że trenowałem jak na, zawodow- na zawodowca, nie zlekceważyłem go nawet na minutę. Jeśli czułem, że nie zrobiłem wszystkiego tak, jak powinienem, to robiłem jeszcze jeden trening. Na tej zasadzie.
Czyli mocarny main event, no i zobaczymy, czy zwycięzcą będzie Isamu. Życzę ci wszystkiego co najlepsze. Adrian Salamon, Meduza, słynny, popularny, lubiany, szanowany, już niedługo oglądany w ringu Fame M M A, tak plotki głoszą, czy to prawda?
Witam serdecznie. Nie wiem, zależy od tego, jak się dogadam z włodarzami. Już dzisiaj trzeci wywiad i trzecia taka sama moja odpowiedź.
A powiedz mi, to jest takie pytanie, które uważam jest ciekawe, no, jeszcze tego nie robisz, ale niedługo będziesz się przygotowywał do walki. Czy wydaje ci się, że to jest zupełnie inny rodzaj przygotowywań, kiedy robisz to tak dla siebie, a kiedy się przygotowujesz pod walkę, pod wojnę w oktagonie?
Ogólnie nigdy się nie przygotowywałem do walki, jedynie tam w jiu-jitsu, jak trenowałem regularnie. Także nie wiem, aczkolwiek myślę, że na pewno będzie to na wyższych obrotach, więc zobaczymy. No będzie to mój debiut, też ciężkie pytanie, bo nie wiem, jak odpowiedzieć.
Konferencja zaczyna się za trzy minuty, więc pytanie, e, kto według ciebie wygra walkę wieczoru Fame M M A trzy? Szybkie pytanie, szybka odpowiedź.
Isamu, ponieważ z nim trenowałem i wiem, co potrafi.
Doskonale, życzę ci wszystkiego co najlepsze. Do zobaczenia w oktagonie.
Również.
Jestem tutaj trzeci raz, będę trzeci raz w oktagonie i mam zamiar pokazać po prostu serce, pokazać, że, że nie dam sobie dmuchać.
Naszym gościem jest mnich, jeden z moich tutaj e, naj, najbliżej, najbliżej zaprzyjaźnionych e, ziomeczków.
Witaj.
E, bardzo lubię też Body Christa, to jest dla mnie bardzo ciężki pojedynek, bo wiem, że któryś z moich przyjaciół, a prawdopodobnie obaj dostaną po mordzie i to fest. E, dlaczego to właśnie Krzysiu będzie bardziej obity przez ciebie, a nie ty przez niego?
Wiesz co, myślę, że to jest po prostu faja, faja, cipka i, i on dużo mówi, że tam trenował i myśli, że zgrywa kozaka. Zobaczymy, no ja też, wiesz, no zobaczymy, zweryfikuję klatka, to ja mam, ja mam swój, mam swój wiek po prostu, zobaczymy, czy on jest jednak, jednak dwanaście lat ode mnie młodszy, zobaczymy po prostu, czy dam radę, nie? Mam nadzieję, że dam radę i nie, nie, nie zawiodę ludzi, którzy na mnie, na mnie stawiają.
No właśnie, widzieliśmy, że reagujesz bardzo emocjonalnie. Oczywiście no, część, część to są bardzo fajne takie pomysły, które wspomagają jakość show, ale widzieliśmy, no, że tam, no, tutaj nie ma mowy o żadnym podkręcaniu, tutaj byliście obaj na siebie wściek wściekli. No, potrzeba było czterech chłopa, żeby was rozdzielać. Eee, no, co, co się stanie w, w oktagonie, kiedy nie będzie tych chłopa do oddzielania was?
A wiesz, no tutaj to raczej, raczej to nie jest, nie jest, nie jest ustawiane, jest to taka, wiesz, typowa po prostu spina. E, tak jak powiedziałem wcześniej, O szacunku, zanim, zanim wyszliśmy na face to face, chyba to znaczyło jednoznacznie, że nie okazał mi szacunku. Myślę, że mu się za to, za to odgryzę dwudziestego dziewiątego marca na ważeniu, a na, w oktagonie po prostu to nie będę miał dla niego litości.
Dobrze, w takim razie, no cóż, e, e, takie są bezlitosne zasady tej walki. Życzę ci powodzenia.
To jest, to jest, to jest walka, to jest oktagon i wygra najmocniejszy.
Trzymam kciuki za to, żeby to była dobra walka i żeby rzeczywiście wygrał najmocniejszy.
Myślałem, żebym wygrał ja.
Dobra.
Wiem, jesteś z nami dwoma, wiem, dobra, okej.
Powiem tak, w, w, w materiale z tobą powiem, że chcę, żebyś ty wygrał, a później obejrzysz dwie minuty później będzie materiał z nim i powiem, ale mam nadzieję, żebyś ty wygrał, Krzysiu.
Dobra.
Tak będzie.
Dobra, spoko, nie będę, nie będę, nie będę zły.
Trzymaj się. Pozdro.
Na razie, hej.
Zimno mi.
<laughs>
Zimno mi, trzeba się już rozgrzać.
To jest, to jest chyba prośba, żebym się przytulił. Pamiętam, że w Koszalinie też ci było zimno. Pamiętasz?
Ja lubię, ja lubię do, do misiów się przytulać, więc...
Zawsze jest ci zimno. Zawsze jest ci zimno. Zawsze jest ci zimno. Dobrze, e, Esmi, za chwilę e, twoja część konferencji.
No. Tak.
E, no, powiem szczerze, wszyscy czekają. E, nie zdradzaj jeszcze, nie zdradzaj jeszcze, czym nas zaskoczysz, ale czym zaskoczysz swoją przeciwniczkę w oktagonie, to mi powiedz.
Tak, wiem, wiem. Eee, no tego też nie chcę zdradzać za bardzo, ponieważ nie chcę, żeby ona była przygotowana na to, co mam dla niej tutaj e, przygotowanego, a jest to naprawdę coś wielkiego.
Okej.
Pomimo tej różnicy no i wzrostowej, i wagowej, jednak e, myślę, że, że Dawid również tym razem wygla, wygra, wygra, <laughs> wygra, wygra z Goliatem.
Wygla, wygla, wygla. No.
No zobaczymy, no dam z siebie wszystko na pewno.
A powiedz mi jeszcze jedną rzecz. E, czy kojarzysz taką grę Mortal Kombat albo film Mortal Kombat?
Tak, grałam w to, uwielbiałam, tak, tak, tak.
Tam była taka postać Sindel, która wydawała takie soniczne dźwięki, które tam roz, rozpłatywały, właśnie nie, właśnie aaa, gardłem, głosem.
Jak przy ciosach, przy ciosach.
I niektórzy sugerują, że ty powinnaś po prostu wyjść, krzyknąć jej tak, że jej głowa pęknie. Czy tego możemy się spodziewać?
Nie, przecież ja tak pięknie śpiewam.
No, otwierasz szkołę niedługo. Czy już otworzyłaś?
E, teraz będziemy prowadzić kanał na YouTubie, nasz własny, autorski, natomiast siostra będzie mm, czasami w odcinkach, ja będę prowadziła go z kolegą Kenem. Będzie Barbie i Ken.
No proszę.
<laughs> Ale będzie się naprawdę mega działo, także będziemy, będziemy dawać z siebie wszystko, żeby to wyszło nam jak najlepiej.
Super, słyszymy, że już za chwilę się zaczyna.
Jezu, zaraz się zaczyna! <laughs> Tak.
W takim razie ja także życzę ci wszystkiego co najlepsze, no i niech wygra najlepsza.
No oczywiście. <laughs> Dzięki.
Moim gościem jest jedyny i niepowtarzalny bonus B G C, człowiek, instytucja, człowiek, orkiestra. Mógłbym mówić, ale mamy mało czasu. E, powiedz mi, po tej, dostałeś tutaj piękną taczkę, ale co zasponsorujesz taksi złotówie na gali?
Spoko. Tak, tak, bardzo fajna. Wiesz co, były łokcie, luje epy, luje ogłuszacze, kołowrotki. No będzie, będzie kolorowo, będzie kolorowo w Łodzi trzydziestego marca, więc będzie.
Bardziej niż na Łazarskim rejonie.
Myślę, że tak.
Bonus, w takim razie ostatnie pytanie do ciebie, bo czas goni, wiem, że też jesteś zajętym człowiekiem, jesteś biznesmenem.
No, spokojnie.
E, <laughs> to jest, to jest niesamowite. E, ale zawsze twoje, twoje wystąpienia wiążą się z wielkim show. E, czy tego też możemy się spodziewać trzydziestego?
Nie, no tak, no, no na pewno będzie ciekawie. Ja nie będę zdradzał swojej taktyki oczywiście, bo nie mogę, ale na pewno jeżeli będziecie kupować właśnie pay-per-view, będzie mega zajebiście. Kupujcie pay-per-view na trzydziestego marca w Atlas Arenie w Łodzi. Elo.
Dziękujemy serdecznie, hej.
Dobra.
Mamy to.
Często zbytnio szczeka, więc chciałam zatkać jej tym razem ryj. Więc kaszanka do ryja i ciągnij pałę. Słuchaj, nie myj się tak, bo jeszcze sperma ci się odbija z imprezy.
Dobrze, po tym jak już ustaliliśmy, co się komu odbija z imprezy, przejdźmy do kolejnego pytania.
Ja miałam do niej naturalny stosunek, a potem zostawiła naprawdę nie ma w tym momencie, ja nie mam do niej żadnego szacunku. I naprawdę jestem nawet Ty nie miałaś szacunku do siebie. Ten łeb, kurwa! Co ty tam zamknij ten łeb!
Czyli już nie ryj, dobrze.
Nie, to nie jest. Kochanie, troszeczkę, wiesz co, ostatnio za dużo Wiesz to gówno, gówno wiesz. Wszyscy wiedzą, że lubisz mieć pełną buzię. Wszyscy lubią mieć pełną... Tak, daj dokończyć. Wszyscy lubią, wszyscy wiedzą, wiedzą, że lubisz... Więc masz, łap kaszankę. Kaszankę i teraz zamknij ryj i kaszanka do buzi.
Narzędzie zbrodni.
I tak to właśnie było, tak to się wydarzyło. Druga konferencja Fame M M A trzy jest już historią, a przed nami kolejna piękna historia, czyli gala Fame M M A trzy. Już niedługo. Sobota, trzydziestego marca, Łódź. Będę tam ja, <laughs> będą oni. Bądźcie i wy. Do zobaczenia, pozdrawiam. Zostawcie suba, lajka, wpadajcie na Instagrama, róbcie te wszystkie cudowne rzeczy. Arkadiusz Pan Pawłowski, wasz ulubiony tłuścioszek. Pozdro sześćset.